Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Ciasne drzwi, o których mówi Pan Jezus, to 10 przykazań Bożych. Łatwo to sobie zapamiętać, bo jeśli pomyślicie o dwóch tablicach, na których Mojżesz otrzymał dekalog, czyli 10 przykazań, to one zazwyczaj na obrazach mają kształt zbliżony do dłoni. Więc jeśli zestawimy sobie dwie tablice obok siebie, to one rzeczywiście przypominają drzwi lub bramę. I kierowanie się w życiu przykazaniami jest jak otwarcie tej bramy i wejście na ścieżkę prowadzącą do nieba, która znajduje się za nimi. Tylko dlaczego te drzwi zostały nazwane ciasnymi? Dlatego, że przykazania nie pozwalają nam na wszystko. Jeśli sobie teraz je przypomnicie, to tam jest mowa na przykład o tym, żeby nie szukać innych bogów, nie kraść, nie kłamać i tak dalej. Czyli przykazania czegoś od nas wymagają. Ale Pan Bóg dał nam przykazania nie dlatego, żeby nas pokarać, tylko dlatego, że nas kocha. Popatrzcie, że łamanie przykazań, nie kierowanie się nimi w życiu tak naprawdę nie daje szczęścia. Szukanie innych bogów nie może uszczęśliwić, bo ich po prostu nie ma, więc nie mogą dać nam szczęścia. Kłamanie sprawi, że ludzie nie będą nam wierzyli, nie będą nas szanowali, nie będą nas lubili i tak dalej. Jeśli przemyślicie sobie wszystkie przykazania, to zobaczycie, że rzeczywiście łamanie ich nie prowadzi do niczego dobrego. Czyli nie dość, że przykazania są prostym przepisem na dobre i szczęśliwe życie, to są jeszcze furtką prowadzącą do nieba. A wszystkie przykazania streszczają się w przykazaniu miłości, które mówi o tym, żeby kochać Pana Boga i kochać bliźnich, kochać innych ludzi. A miłość to na przykład pozmywanie naczyń, żeby nie robiła tego mama lub tata. Miłość to zrobienie bratu herbaty, gdy jest chory, to powiedzenie koleżance dobrego słowa. Miłość to ustąpienie miejsca w tramwaju, to powiedzenie przepraszam, gdy popełniło się błąd, ale też umiejętność przyjęcia przeprosin. Czyli spójrzcie, że miłość to tak naprawdę drobne gesty, które możemy wykonywać każdego dnia. I miłość właśnie jest naszą furtką, jest naszymi drzwiami do nieba. I niech to będzie waszym zadaniem na dzisiaj. Okażcie komuś miłość przez zrobienie czegoś dobrego.